Nie, nie jesteśmy w lesie. Nie jesteśmy też za kołem podbiegunowym, gdzie natura właśnie na naszych oczach wyczarowuje spektakl zorzy polarnej. Jesteśmy w szkole, a konkretnie w bibliotece. Ale nie takiej zwyczajnej. Jesteśmy w wypożyczalni skrzydeł. Jakie skrzydła można tutaj wypożyczyć? Jak wyglądają zmysłoczułe przerwy? Czym są kaptury ciszy? Czy uczniowie w cyfrowym świecie potrzebują dzisiaj centrów odpoczynku od nowych technologii? I jak w szkole systemowej tworzyć wspaniałe przestrzenie edukacyjne w trosce o dobrostan naszych uczniów? O tym wszystkim opowiem Wam już siedemnastego i osiemnastego lutego podczas konferencji Lepsza Edukacja we Wrześni. Bądźcie z nami. Iwona Pietrzak Płachta, Nauczyciel Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.